Topik i Topcia. <laughs>
Hejo, hejo, hejo! Dzień dobry, kochani! Cześć! Z tej strony, jak zawsze, Anka. A dziś zapraszam Was na metamorfozę. Metamorfozę maluszka.
Miau, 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 miau.
<laughs> Na metamorfozę koteczka Was zapraszam, kochani. Tak, ten słodki, maleńki kociaczek dziś przejdzie ogromną metamorfozę. Te małe zwierzątka lol Surprise są naprawdę bardzo słodkie, ale mój jest trochę już taki zniszczony, dlatego chciałabym go po prostu przemalować. Tutaj mam, zobaczcie, taki ogonek syrenki, on jest super, on należy do tego kociaka akurat. Ja bym chciała spróbować taki ogonek sama stworzyć. Najpierw jednak zajmę się malowaniem, a właściwie to zmywaniem, ponieważ ja chcę namalować oczy sama, więc te oczy, które już tutaj są, najpierw muszę zmyć, słuchajcie. I włosy w ogóle wszystko tutaj e, zmywam, bo chcę sama całkowicie tego kotka po prostu przemalować. O rety, słuchajcie, walczę z tym kotkiem już chyba z czterdzieści minut i nie mogę domyć tej farby tak już do końca, e, więc sobie to daruję, zostawię tą farbę. Najpierw kotka pomaluję białą farbką. Oczywiście jest to farba akrylowa. E, te farbki są, słuchajcie, najlepsze, jeżeli chodzi o metamorfozy, ponieważ one są po prostu e, raz, że mocne, mają fajne kolorki, a dwa, one po prostu nie odpryskują nam od tych laleczek. No chyba że się nałoży dziesięć warstw, no to wtedy wiadomo, że to w końcu odpryśnie. Dlatego staramy się już za pierwszym razem malować wszystko naprawdę dokładnie. Oki, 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 doki. <laughs> Teraz czekamy, kochani, oczywiście, aż farba dokładnie wyschnie, a ja w tym czasie mogę spróbować stworzyć ogonek syrenkowy taki, chociaż nie wiem, czy mi się to uda. Planuję stworzyć ten ogonek z lekkiej pianki, ale szczerze Wam powiem, czy mi się to uda? No nie wiem. Kotek, który przechodzi metamorfozę, oczywiście musi wyschnąć, ale ja mam tutaj tego szarego kotka i on ma taką samą pozycję, słuchajcie, to jest ten kotek, e, więc ja na nim spróbuję ten ogonek zrobić. I założyłam tutaj gumową rękawiczkę, dlatego że chyba łatwiej mi po prostu później będzie tą lekką piankę z tej rękawiczki ściągnąć, niż z tego kotka bym miała ją ściągać. No i tak, ja sobie po prostu tak spróbuję obkleić te nóżki lekką pianką i słuchajcie, uformować tutaj jakoś właśnie ogonek syrenki.
Um, wiecie co, kochani, chyba powinnam zrezygnować z zrobienia ogonka, bo naprawdę nie jest to łatwe i w ogóle mi to nie wychodzi. Wracam w takim razie do malowania, kochani, mojego kotka, a pomaluję go takimi metalicznymi farbkami, które sprawią, że będzie wyglądał wyjątkowo. Teraz to on wygląda, słuchajcie, jakby był ze złota zrobiony. Normalnie tak błyszczy, że szok. Dobra, czas zająć się oczami i jak widzicie, e, najpierw maluję sobie rzęsy, oczywiście czarną farbką, bo wtedy one są najbardziej widoczne i wyglądają po prostu najładniej. Ten kiciuś kiciulek będzie miał oczka w kolorze, kochani, niebieskim. Zapomniałam całkowicie, słuchajcie, o uszach <laughs> i ich nie pomalowałam, więc teraz je szybciutko maluję i się tak zastanawiam, jaki kolor włosów <laughs> mógłby mieć właśnie ten koteczek. Hmm, ponieważ ten kotek jest, słuchajcie, bardzo jasnym kotkiem, bo te farbki są takie właśnie błyszczące, to postanowiłam, że te włosy jednak będą trochę ciemniejsze. I tu nakładam teraz kolor taki morski, ale chyba zrobię te włosy takie trochę kolorowe. I po prostu, słuchajcie, trochę tutaj kolorów wymieszam ze sobą, żeby te włosy po prostu też już były takie ciekawe, no bo cały ten kotek już chyba będzie taki właśnie rzucający się w oczy. Czas na małe czary mary, czyli magię jednorożca.
Jeszcze lakierowanie. Ja mam tutaj taki specjalny, słuchajcie, lakier do farbek właśnie akrylowych. Całego kotka tym lakierem lakieruję, ale oczka będę lakierowała takim lakierem bardzo błyszczącym, ponieważ uważam, że oczka powinny po prostu błyszczeć. Maleńka cyrkonia sprawia, że kotek wygląda jak księżniczka. To miał być kotek syrenka. No niestety ja ogonka zrobić nie potrafię. Jedyne co mogę zrobić, to ubrać mu ogonek <laughs> od tamtego kociaka, zobaczcie. Na pewno będę robiła tutaj jakąś e, podstawkę dla tego kociaka, właśnie z lekkiej pianki, a tego kotka z pewnością znajdziecie w Topikowie, w sklepiku Topika i Topci. Koniecznie zaglądajcie. topikowo kropka p l. No dobrze, słonka, to już koniec na dziś. Słyszymy się jak zawsze w kolejnych odcinkach. Cześć!